Za pomocą tego urządzenia piłką można poruszać zdalnie, także do góry, lecz tylko jeśli mistrzowsko nią sterujesz. Tak jak ja, rzecz jasna. Nie, ja steruję. Jednak wciąż mamy problem.
Jaki?
Musimy jakoś przemycić ją na stadion i podmienić.
To prawda. <laughs> Wydaje mi się, że nawet wiem jak. Nie, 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 nie! Nie gap się na tłum! Wykop ją tam i nie czekaj! Biegnij! Już jutro zagramy nią z Nakamą.
<laughs> Więc kto będzie naszym przeciwnikiem w finale?
Na pewno szarzy mają niecny plan, by wygrać mecz.
Sam nie wiem, kogo wolę. I Nakama i United są naprawdę świetni.
<laughs> Tak, lecz United łamią zasady. Zabójcze połączenie.
Hmm? O. To też zabójcze połączenie.
O, stary! Czerwona kartka!
Nie wiemy jednego. Kogo Supa Strikas spotkają w finale?
Nakamę czy też niepokonanych? Miko-chan dzisiaj błyszczy.
To prawda, Mac.
Czy United wyrównają?
Wygląda na to, że drużyna niepokonanych będzie chciała dziś wygrać grając fair play.
<laughs> Oglądaj!
Chyba troszkę przesadził z tą peruką w pasy. Niech robi swoje.
Niepokonani muszą wyrównać, jeśli chcą zagrać w finale.
Czyżby Skara próbował przerzutu?
Uuu, o, wykopał ją w tłum!
Nakama to wygrają ze trzy do zera. United są słabi.
A niezwykłe jest tu jedynie to,
że tak naprawdę nie ma nic niezwykłego w grze niepokonanych.
Co tam się stało?
Miko-chan podał prosto do szarych. Cóż za nieszczęśliwa pomyłka.
Skara zdaje się być górą.
Gol Skara!
O rany! Ta piłka jest świetna!
Ha!
Dzięki niej wygramy!
Na pięć minut przed końcem wyrównują.
Przez dalsze błędy Nakama mogą przegrać mecz.
Skara strzela niecelnie.
Bramkarz ją złapie.
Nie, przepuścił. Gol!
Gol!
Drużynie niepokonanych udaje się wygrać!
Szczęście im dopisało.
Brawo! Jakieś przemyślenia przed meczem z Supa Strikas?
<laughs> Opanujemy sytuację, wdepczemy ich w murawę i rozerwiemy się. <laughs>
To już wszystko. Niepokonani i Supa Strikas w finale!
Hmm.
No, no.
Hmm.
Niepokonanym poszło dobrze bez oszustw. To bez sensu.
Sami widzieliśmy, ale odtąd niech liczą na fart. Każdy z nas wie, że nie oszukają nas w finale. Ochrona jest szczelna.
Nie rozumiem. United wygrali tak łatwo?
Musieli w jakiś sposób oszukiwać.
Ja, ale jak? Oglądaliśmy mecz. Jeżeli oszukują, będziemy musieli uważać w finale.
Hmm. Chyba będzie trzeba przeprowadzić małe śledztwo.
<laughs> Myślę, że tak.
Wreszcie nadszedł ten dzień. Dzisiaj mecz i to ten tak wyczekiwany finał Superligi.
Zajmujcie miejsca, bo biletów zabrakło.
Kto by przewidział, że w finale Superligi zagramy z naszymi największymi rywalami? Tak wiem, niepokonanym nie wolno ufać. Ochrona czuwa, zatem możemy się czuć bezpieczni. Dziś im nie pomogą te ich dziwne sztuczki. Poza tym, czego by nie wymyślili, to wciąż mamy przewagę. My to... Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas! Teraz tylko ten mecz się liczy. Nie ma miejsca na żaden błąd. Skoncentruj się. Dotarło do ciebie?
Rozumiemy.
Gola Supa Strikas! Hej! Hmm. O. <laughs>
Finał Superligi, czas zacząć. Kto go wygra? Supa Strikas czy Niepokonani?
Gibki Rasta przeciska się w środku pola.
Blisko! Świetny start czerwono-białych.
Wyśmienite podania! Supa Strikas są w fenomenalnej dyspozycji w końcówce meczu.
Mówiłem, kolego, dziś wygrywamy!
Pamiętajcie, ludzie, Nakamie też bardzo dobrze szło na początku.
Ale niepokonani grali lepiej z minuty na minutę.
O, cóż, więc strzelimy im dużo goli, co? <laughs>
Stary, przejrzyj na oczy! Czyżby to cię zaskoczyło?
Ech, lepiej przyspieszcie, bo to przegracie.
<laughs> Przepraszam, że wprawiłem cię w tak duże zakłopotanie.
Mamy remis.
Najlepszy mecz, jaki widziałem!
Ale myślę, że wszyscy fani są zgodni. Supa Strikas wkrótce się przełamią.
Tak! <laughs> Ja siebie też! <laughs> Znaczy was także! <laughs>
Prawdziwy majstersztyk Supa Strikas! Ha, tak! United tracą piłkę, nim powiem...
Nim powiesz co?
Sam nie wiem, nigdy nie pozwoliłeś mi dokończyć.
Wow!
Yeah!
Super!
Piłka dochodzi do Skary. Zobaczymy, co z nią zrobi.
Bosko, bosko!
Świetnie naciskał go Shaker.
Nie wiem, czy Skara tak chciał.
Tak! Uhu!
Hmm. Ten kibic w kapeluszu wygląda znajomo.
Zostaw!
O, uwaga! <laughs> Moja!
Hmm. Hmm. Cóż, pewnie każdy by chciał dotknąć piłki z finału. Czad! Chciałbym takie coś mieć.
Tak jakby Shaker zupełnie nie czytał podań. Nastąpiła nagła zamiana ról.
Teraz niepokonani grają cudownie.
Idealnie kontrolują piłkę.
Ledwo jej dotykają.
Coś tu nie gra.
Z pewnością, ale niezależnie od tego, czy oszukują, czy nie, musimy skoncentrować się i grać jak nigdy dotąd. Tylko tyle.
Shaker z piłką? Nie! Stracił ją!
Lecz Rasta cofa się po nią.
Ha! Już cię mam, ty mała! Eee!
Co ten El Matador robi?
Jak ona się rusza!
Przebija się Skara? Ale słabo strzela. No cóż, na bo to wystarczyło.
Po golu Skary szarzy znów w grze. Piłka nabrała przedziwnej rotacji.
Pierwszy raz widzę taki strzał.
Przecież to późno skrętny strzał z nosu. Tak. E...
Co ten facet robi?
O?
Rany! Ten gość steruje piłką!
Niepokonani zdają się niepodzielnie panować na boisku.
Tak jakby piłka lepiła im się do nóg.
O rany! Z czasem ten finał traci swe piękno.
Co to? Ja... Jak to? Aha.
Co on tam robi?
Kto?
Spenza!
Tańczy la cucarache. Sam go uczyłem.
E?
Shaker stracił cierpliwość. Uuu, kopnął piłkę do tunelu.
O, e, e, mam cię.
Sędzia prosi o nową piłkę.
Tak, najwidoczniej tamtej nie można znaleźć.
To nie ta piłka!
To oficjalny model, zatwierdzona tak jak wszystkie. Do kopania.
Gdzie on poszedł?
Z drogi!
Jasne! Wynalazca! <laughs> Nakryli cię!
To chyba najdziwniejszy finał wszechczasów.
Na zmianę geniusz i niezdarność.
Fani Strikas czekają na zwycięską bramkę.
Jeszcze minuta doliczonego czasu. Czy Skara skończy akcję?
Blokuje go ściana!
Strikas znów panują nad grą.
Tak jest! Drużyna, którą pokochaliśmy w tym roku, znów gra!
Dośrodkowanie od luźnego Joe. El Matador czeka.
Do Shakera. Shaker kontra bramkarz. Gol! Supa Strikas!
Shaker zdobywa gola prawdziwą bombą!
Tak!
Supa Strikas zostają mistrzami!
Nie wierzę, jesteśmy mistrzami! To brzmi czadowo!
Tak! <laughs> Wygraliśmy to!
Brawo!
<laughs> Co było z tą piłką?
<laughs> Tak, nie mogłem przyjąć.
A mówiłem wam, że jak się postaramy, to wygramy!
<laughs> Zdalnie kontrolowali ruchem piłki.
Co?
<laughs> Jak to w ogóle możliwe?
Wynalazca Tony Verne.
Ale skąd on się tu wziął?
Krążą plotki o zdalnie sterowanej piłce.
<laughs> Naprawdę?
O, ludzie!
Ludzie, rany!
Niewiarygodne.
Ludzie, rany!
A mówiłem wam, że nie grałem hmm. tak źle.
<laughs> To niemożliwe. Kto mógłby to zrobić? To zupełnie jak oszustwo. O, e, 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 o, u, hej! Który to?
Nikt z nas!
<laughs>